Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. W ramach absolutnie niezmąconej żadnym politycznym trzęsieniem ziemi jedności politycznej PiS, Jarosław Kaczyński zaprosił działaczy na świąteczno-opłatkowe spotkanie. Były życzenia i kolędy, wspólna fotografia, to ważne, i snucie planów na przyszłość. Ale przecież nawet ostatnie matołki w tej organizacji przestępczej wiedzą, że jedyna wspólna przyszłość jawi im się raczej jako osadzenie w tej samej jednostce penitencjarnej. Ale orkiestra grać będzie do końca. Jarosław Kaczyński zorganizował tradycyjny opłatek i przyszli prawie wszyscy znaczący z szczytów PiSu. A potem Mateusz Morawiecki zorganizował opłatek dla niektórych z PiSu. Jacek Kurski ostatnio skrytykował mocno Mateusza Morawieckiego, co wywołało szerokie reakcje. I to reakcje głównie w Prawie i Sprawiedliwości. W PiSie, bo to słowa prawo i sprawiedliwość zupełnie mi do tej organizacji przestępczej nie pasuje. Ale w ramach serii długich wpisów na Platformie X Kurski zarzucił Morawieckiemu brak lojalności wobec PiS i Jarosława Kaczyńskiego. Zarzucał mu, że Morawiecki działa na własną rękę poza mandatem środowiska. No co jest prawdą, ale nazywanie tego po imieniu w tym środowisku jest dosyć niebezpieczne. Dla obu stron. Zarzucił mu, że zachowuje się, jakby się czegoś bał. A co ma się nie bać? Afera R A R S na karku. Ciężkie miliardy wyprowadzone, de facto ukradzione przez różnych jego kolesi. Majątek zbijany w szarej strefie, a może po prostu, po prostu nielegalnie, po prostu kradziony. Kurski stwierdził, że Morawiecki ogłasza się premierem. No trochę tak, ale to dlatego, że wśród różnych swoich kandydatów, w zależności od pory roku i poziomu świadomości, Jarosław Kaczyński ogłosił go także przyszłym premierem. No bo co mu zależy, ma już ich chyba sześciu czy siedmiu. Stwierdził Kurski, że Morawiecki miał organizować konkretne spotkanie opłatkowe dla polityków PiS, zamiast uczestniczyć w głównym przy Nowogrodzkiej. No to nie tak, bo na to główne też przyszedł, jak się okazało.
Kurski przypuścił także możliwość, że Morawiecki jest szantażowany przez przeciwników politycznych. Może on czuje się szantażowany w tym znaczeniu, że wyciągają się po niego macki sprawiedliwości i Morawiecki nie może zrozumieć, jak to. Ja przed prokuratorem? Ale dlaczego? Ja jestem bogaty i ważny. Bo w ich świadomości tylko prości ludzikowie albo po prostu opozycja stają przed prokuratorem, a my jesteśmy nietykalni. Generalnie Kurski stwierdził, że te działania są szkodliwe dla, dla partii i wskazał spadki poparcia dla PiS. Tak, to prawda, PiS traci poparcie. Tak, to prawda, działania Morawieckiego generalnie są szkodliwe dla partii. Tak, gratuluję Morawieckiemu, dobra robota. A Kurski miał rację, tylko że co to oznacza? To oznacza, że nazwał po imieniu to, że PiS upada, a oni wewnątrz nie lubią takich rzeczy mówić. Morawiecki sprytniejszy zdecydowanie od Kurskiego w tym wypadku poszedł do telewizji Republika. Tak, czasem muszę to oglądać. Źle się z tym czuję, to <laughs> prawda, ale czasem zerkam, bo to nawet nie jest cyrk. To nawet nie jest oglądanie stypy, ani komedii, ani kabaretu. To jest żenujące, bolesne. Czasem piję przy tym jakąś kawę, bo gdybym pił alkohol, to chyba właśnie przy oglądaniu Republiki. Dziękuję za kawę tym, którzy mi kupili Buy Coffee. Mogę sobie płukać gardło smacznym płynem. Morawiecki stwierdził, że nie trzeba zajmować się takim zawodnikiem, mówiąc o Kurskim pogardliwie, że jego zarzuty to są manipulacje i nie są godne uwagi, czyli próbował to spłycić, no bo merytoryka zarzutów odnosi się do faktycznych działań Morawieckiego, tylko że on nie chce o tym mówić. Kaczyński chyba też nie chce o tym mówić, bo on mimo wszystko chce mieć, przynajmniej na tej pocztówce, na tym zdjęciu Morawieckiego obok siebie. Ale Morawiecki honorowo stwierdził, że zawsze odpowiada, gdy jest atakowany, ale przecież w PiS nie ma mowy o podziałach czy rozłamie. No to już było zabawne, to przynajmniej przez chwilę się pośmiałem. Ale Morawiecki zawsze był mistrzem świata w mówieniu najgorszych bredni, prostych, wierutnych kłamstw z pełną powagą, patrząc w oczy czy w kamerę. On tak umie. Trzeba powiedzieć, że on tak umie. Wielokrotnie powtarzał on i Kaczyński, i Czarnek, i Jaki, wielu innych, że nie ma mowy o żadnym rozłamie w PiS, nie ma żadnych frakcji, nie ma nic. I ciekawe, bo oni tak wszyscy mówią jednym głosem, że nie ma żadnego rozłamu. A mnie zawsze przychodzi do głowy stwierdzenie Margaret Thatcher. Pamiętam, chociaż byłem młodym chłopakiem, jak ona powiedziała kiedyś publicznie przed kamerą: jeżeli wciąż musisz ludziom powtarzać, że jesteś damą, to nie jesteś. I parafrazując, jeśli wciąż musisz mówić ludziom, że nie ma rozłamu w partii, to jest. No bo gdyby nic nie było na rzeczy, to albo nikt by o tym nie mówił, albo moglibyśmy to zupełnie zignorować, a my musimy ciągle swoim wyznawcom mówić, no bo <laughs> przeciwnicy i tak widzą, co jest, że nie, to tylko taka propaganda, że wszyscy się tu kochamy, tulimy, że tem, że tem, jak w tej sekcie takiej, pamiętacie, żandarm na wakacjach, czy w Saint-Tropez z Louisem de Funès. Tam była taka grupa hipisów w małym busiku, w kwiatki kolorowym. On tam do nich trafił i oni wszyscy kocham cię, kocham cię. To taka sekta w PiSie się robi. Nie ma rozłamu, no, no, nie ma rozłamu, a leją się niesamowicie. Zresztą sam Morawiecki pokazał to, no bo tak, z jednej strony mówi, nie ma mowy o rozłamie, a z drugiej strony co się dzieje? Działacze PiS jako przykładowi chrześcijanie, katolicy, specyficzni polscy katolicy, polityczni katolicy, bo to oni taką sektę robią. Bo wielu katolików czuje niesmak, kiedy patrzą na ten polityczny katolicyzm Kaczyńskiego i jego ekipy. Zatem jako katolicy pisowscy postanowili uczcić narodziny Chrystusa. Symboliczne zupełnie. Zresztą wkrótce opowiem Państwu w większym filmie, iluż to bogów na przestrzeni kilku tysięcy lat urodziło się dwudziestego piątego grudnia i dlaczego. No ale to w przyszłym tygodniu. Tymczasem najwyraźniej Kaczyński ma swojego Chrystusa, którego postanowił uczcić kolendami i opłatkiem, a Morawiecki swojego, bardziej biznesowego, takiego Chrystusa bankiera. I też go postanowił uczcić. Obu zresztą, jeden i drugi, zapisali do swojej partii, no bo jakżeż to Chrystus mógłby nie być partyjny, no nie? Morawiecki przyjechał. Na wyraźną prośbę Kaczyńskiego przyjechał do siedziby PiS na opłatek. Ponoć Jarosław Kaczyński dzwonił do niego osobiście, namawiał go, bo bardzo chciał mieć z nim fotkę. To zdjęcie wspólne to jest taki dowód materialny na to, że jednak rozłamów PiS nie ma. Te dowody materialne są ważne dla niedowiarków.
Ja bywam w różnych miejscach, nie wszędzie robię zdjęcia. I kiedy na spotkaniach autorskich opowiadam ludziom albo pokazuję fotografie, które ja robiłem, to pytają, a gdzie pan jest? Mówię, no za aparatem, nie? Ale na żadnym zdjęciu pana nie ma. I oni żądają moich zdjęć czy filmów na dowód, że ja gdzieś byłem. Cały czas muszę udowadniać, że gdzieś byłem. Tak jakbym był kłamcą, który opowiada brednie, nie ruszył w życiu z Polski, a opowiada, że mieszkał z Indianami Machiguenga, Ashaninka. No tam akurat jestem na licznych zdjęciach, ale bywam w miejscach, których nie ma nawet warunków do robienia zdjęć. I tutaj też, rozumiejąc ten mechanizm, Kaczyński za wszelką cenę chciał mieć choćby w tłumie zdjęcie z Morawieckim. Jak ktoś mówi o rozłamach, to on wyjmie to zdjęcie, wydrukują mu, internet mu drukują, to zdjęcie też mogą. I on wyjmie, nie ma rozłamu, nie ma rozłamu, rozłam to fikcja i tak będzie z tym biegał. A Morawiecki przyjechał, bo to jest bezduszny, cyniczny gracz. Przyjechał się też zorientować, jak zostanie potraktowany. A potem Terlecki i inni pojechali do Morawieckiego. Ale o ile do Kaczyńskiego cała ta wierchuszka PiSu dostała zaproszenie, o tyle do Morawieckiego nie. Najważniejsi zaproszeni to byli tak zwani maślarze. Rafał Bocheński, Jacek Sasin, Michał Dworczyk i tam parę osób. Tylko po co ta druga Wigilia? Otóż chodziło o liczydło. Morawiecki chciał przeliczyć, przeliczyć szable, jak to niektórzy mówią. Czyli sprawdzić, ilu ludzi w PiSie w razie otwartego konfliktu będzie po jego stronie. Ilu stanie obok niego. Pik, pik, wyłączam, przepraszam. Tak się zdarza. Oczywiście to policzenie szabel nie oznacza żadnego rozłamu, powie Morawiecki. I o tyle ma rację, że on nie chce, najwyraźniej nie chce tworzyć nowej partii. Za dużo pracy, zbyt wiele lat poświęcił działaniu w ramach PiSu. On nie chce zakładać nowej partii, zaczynać od zera. On chce po prostu przejąć PiS. On już widzi, że Jarosław Kaczyński ma takie wrotki założone i po tej równi pochyłej, która coraz bardziej się pochyla, tak zjeżdża, a tam na dole jest takie dziwnie pachnące błotko, które być może wytworzyły różne zwierzaczki jedzące trawkę albo inne zwierzaczki. Błotka tam jest dużo. Ono już bryzga na Kaczyńskiego. A Morawiecki to smukły, pełen uśmiechów, kiedy trzeba. Czeka tam na górze, jeszcze tak pff, dmucha na Kaczyńskiego, żeby on szybciej zjeżdżał po tej równi pochyłej i potem sobie przejmie folwark.
Jedyny szczerotek w tej całej ekipie to jest pan Terlecki. O ile jest wrednym typem, o tyle on nie umie kłamać, nie chce kłamać, albo ma to głęboko w piwnicy. Niedawno powiedział, Ziobro nas topi. Co było prawdą, ale nikt inny w PiSie tego nie powiedział. A po tej Wigilii, wychodząc od Kaczyńskiego i kierując się do Morawieckiego, bo półtorej godziny różnicy było między tymi spotkaniami, Terlecki powiedział, Jacek Kurski nie jest problemem, największym problemem są maślarze. Maślarze. No czyli ci właśnie Bocheński, Sasin, Dworczyk, tamta ekipa, bo to są ludzie właśnie bliscy Morawieckiemu, czyli tej ekipie cyniczno-biznesowej. Problemem dlaczego są? Bo to są ludzie o jakiejś tam sprawczości. Wprawdzie niektórzy z nich, typu Dworczyk, mogą nagle zniknąć z rynku politycznego, a pojawić się za kratami, czego im serdecznie życzę, ale póki co działają, sieją swoją propagandę. Morawiecki na X-ie napisał, że PiS potrzebuje jedności, ale nie oznacza to braku dyskusji. Ale ta dyskusja w wykonaniu Morawieckiego to jest jak strzelanie z armaty. To jest jak rozprawa z prezydentem w mojej książce. Zabić prezydenta to jest robienie polityki przez służby specjalne za pomocą usuwania pewnych osobistości z życia politycznego. Kto chce wiedzieć, jak przygotowywany był zamach na Nawrockiego, chociaż oczywiście jest to political fiction, no to można sobie poczytać, zamówić tę książkę. Dziś już wpisywałem dedykację i część książek idzie szybko. Jeżeli nie wierzycie, słuchajcie, najszybciej wysłana książka to jest tak, ja tu podpisywałem książki, przyszło zamówienie z dedykacją dla pana Ziemowita, więc wpisałem, natychmiast została wygenerowana naklejka i w dwadzieścia minut później książka została wysłana z innymi. Także można zamówić, tak jak i Kryminał Wycinanka dla młodzieży, jeśli chcecie. Słuchajcie, sześciotomowa seria Operacja Hydra o młodych agentach. To takich trochę Jamesów Bondów mamy tutaj, tylko autentycznych. Może też być pojedynczo każda ta książka kupiona, albo polecam Toksyczną szaradę, przygodę w przepięknym miejscu na szlaku kajakowym Krutyni, zwanej Amazonką Europy, ale przygoda dość niebezpieczna, brałem w niej udział.
Tym młodym ludziom, bo to są osiemnasto-dziewiętnastolatkowie, tym młodym ludziom trochę z moim wsparciem udało się uratować taką liczbę ludzi, że nie sposób tego policzyć. Bo może się okazać, że chodziło o setki tysięcy osób. Dlaczego? No to możecie poczytać i wy, ale możecie też kupić tym nieco starszym nastolatkom, bo to raczej nie jest książka dla jedenasto-dwunastolatków, ale już szósta, siódma, ósma klasa i starsi mogą czytać. Dla Państwa także mam jeszcze około dwudziestu egzemplarzy Wojny u progu. To jest poradnik survivalu, poradnik przetrwania w sytuacjach krytycznych. Ja to nazywam szczepionką. Szczepionką na sytuację krytyczną związaną z zagrożeniem wojennym, ale także katastrofami. Nawet brak prądu przez dłuższy czas, już nie mówiąc o katastrofalnej zimie albo zepsuciu się samochodu w środku lasu w nocy w styczniu. To wszystko są sytuacje krytyczne. Jeśli wiemy, jak się zachować, prawdopodobieństwo przetrwania rośnie. Jeśli zachowujemy się intuicyjnie albo paranoicznie robimy nic, no to możemy przypłacić to życiem. Tym bardziej, gdybyśmy się znaleźli na terenie objętym wojną. Tutaj z Jackiem Pałkiewiczem po, po trzystukroć, czterystukroć odpowiadamy na pytania, jak myśleć, co robić, jak decydować. Zwłaszcza w sytuacji, kiedy idzie wojna albo my jesteśmy nagle rzuceni na teren objęty wojną, zamieszkami, jakąś rewolucją. Uciekać czy zostać? Jeśli zostać, co zrobić? Jeśli uciekać, jak? Jak się przygotować? Co mieć wcześniej? Jaką wiedzę posiąść? Co przetrenować? Można zamknąć oczy i powiedzieć, nic mi nie grozi, bo niektórzy mówią, o, piszesz takie książki, wywołujesz wilka z lasu. Ale wywoływanie wilka z lasu to jest hokus pokus, a ja nie zajmuję się czarami. Zostawiam to egzorcystom, tak? Niech ksiądz Salceson się tym zajmuje. To jest jak szczepionka. Nie wiesz, czy spotkasz się z prądkami cholery, ale jeśli zaszczepisz się na cholerę, to w razie spotkania masz większą szansę przetrwania. Kosztuje ta książka bodaj trzydzieści pięć złotych. Wszystkie linki do książek są w pierwszym komentarzu. A może uratować życie wam i waszym rodzinom. I to nie jest marketing, tylko to po prostu tak działa. Teraz książki wysyłamy dwa razy dziennie, wieczorem późniejszym pójdzie cała partia dla, do paczkomatów, więc polecam tę drogę. Tak jest najszybciej, a kto zamówi przesyłki polecone pocztowe, no to pójdą znowu jutro koło południa. Drodzy, przedświąteczna wysyłka trwa, ale Jeżeli ktoś z was ma ochotę jeszcze jakoś wesprzeć mnie, to tutaj trzeba zasubskrybować, pamiętajcie o tym. Jeśli ktoś regularnie ogląda, a nie subskrybuje, to jest takie trochę rozdwojenie jaźni, bo subskrypcja oznacza rodzaj poparcia dla rozprzestrzeniania się takich filmów. No i kto chce mnie wspierać, jest przycisk wesprzyj albo w pierwszym komentarzu buy coffee, kup kawę. Dziś też ktoś mi kupił, dziękuję bardzo. Ale można następną. Jednocześnie jak kupujecie mi kawę, pamiętajcie, że częstujecie także osiem kotów piwnicznych, którymi się opiekuję. Znaczy sześć piwnicznych, dwa siedzą w domu. Nie żebym je kawą karmił, one mają swoje radości w puszkach, które w plecaku przynoszę dzień w dzień. Wracając do tych biednych dwóch Chrystusów, Kaczyńskiego i Morawieckiego, których oni zapisali do partii. Morawiecki zorganizował rodzaj takiej testowej wigilii, czy opłatka, czy jak zwał, tak zwał. Ale tam przyjechał nawet pan Bogucki z kancelarii tak zwanego prezydenta. Niesamowity intelekt, jak mówią zwolennicy Batyra. No jeśli ktoś Boguckiego uważa za wielkiego intelektualistę, to zastanawiam się, za kogo uważa samego siebie i co on sobą reprezentuje. No przecież Nawrocki wokół siebie zebrał ludzi z takiego klucza, jak Kaczyński zbiera. Czyli nieważne, co ten człowiek sobą reprezentuje, byle po pierwsze był wierny, a po drugie, że był głupszy ode mnie. A znaleźć grupę ludzi, którzy będą reprezentować intelektualnie coś poniżej Nawrockiego, nie jest łatwo. Oczywiście tam jest także Cenckiewicz, który jest sprytkiem, bo tak naprawdę to on jest prezydentem, a Nawrocki jest takim jego joystickiem, którym on tam sobie miesza, ale Cenckiewicz przy całym swoim sprycie i tak wkrótce stanie przed sądem i zobaczymy, co z tego wyniknie. Tak czy inaczej, słuchajcie, co jest znamienne. Jarosław Kaczyński także Boguckiemu, wielkiemu zwolennikowi Nawrockiego, obiecywał, mamił go premierostwem. Komuż on nie obiecywał premierostwa? Chyba tylko mnie i pani Kasi, która sprzedaje w sklepie. Ale Bogucki potraktował go tak serio, jak serio można uważać, że Kaczyński będzie mógł jeszcze mianować kiedykolwiek premiera. Wszyscy wiedzą, że Kaczyński nic już nikomu nie da, poza obietnicami. Że Kaczyński nic już nie znaczy. Więc Bogucki niby dyplomatycznie powiedział: o, dziękuję bardzo, ale ja mam dużo roboty przy prezydencie. Tak jakby Polska miała prezydenta.
Jak widzicie, nawet z okazji świąt można dostrzec, że w PiSie tonącym powstają rozłamy i frakcje. Ale aż do zatonięcia tego Titanica, do ostatniego bulgotu, oni będą wszyscy krzyczeć, że stanowią absolutną jedność i niewzruszony monolit. I niech krzyczą. A wkrótce i tak będzie bulgotanie. Tak to widzę.